Za czternaście ósma to jest chyba pora niekrytego w Radiu Z. Prosimy bardzo.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Pobudeczka! Dzisiaj powiem parę słów o czymś, czego by nie przewidział Nostradamus, czego by nie wymyśliło hipotetyczne dziecko Stanisława Lema i Filipa Dicka. Jaka będzie ulubiona gra trzystu pięćdziesięciu milionów ludzi w dwudziestym pierwszym wieku? Hipotezy były różne. Dzieci w dwudziestym pierwszym wieku będą siłą umysłu wyginać kevlar, młodzież zagłębi się w telepatycznych portalach społecznościowych, a dorośli obejrzą wieczorne wiadomości z możliwością wpływania na bieg wydarzeń. Niestety, albo stety, prawda jest nieco inna. W dwudziestym pierwszym wieku trzysta pięćdziesiąt milionów ludzi gra w Angry Birds. Grę, która polega na strzelaniu ptakami z procy. Dlaczego gra, w której strzelamy ptakami z procy, zawładnęła umysłami ludzi? Dlaczego ludzie kupują nowe telefony tylko po to, żeby strzelać ptakami z procy? Nie wiem, ale podejrzewam, że my, jako ludzie, wchodzimy na nowy etap ewolucji. Wczoraj Homo erectus, dzisiaj Homo sapiens, jutro Homo birtus. A puenta tego odcinka jest prosta. Nikt z nas nie jest w stanie przewidzieć, co się stanie nowym, nieoczekiwanym hitem. Jeśli w wolnej chwili jeździsz na wrotkach wysmarowany truskawkowym dżemem, nie przestawaj tego robić. Jutro możesz być gwiazdą. Miłego dnia życzę Maciej Frączyk, czyli Niekryty Krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.